Obóz zagłady Soldau w Działdowie doczeka się renowacji. Zginęło w nim kilkadziesiąt tysięcy ludzi za to, że postanowili walczyć o swoją ojczyznę.
Przez wiele, wiele lat do, mówiono o tym, że obóz musi być wyremontowany, że to miejsce musi mieć taki kształt, na jaki zasługują ofiary, żeby godnie pamiętać o tych ludziach. Nie możemy pamiętać w sposób godny o błogosławionych męczennikach w miejscu, w którym zawala się dach, w którym walą się ściany.
Dlatego samorząd uzyskał siedemnaście i pół miliona złotych na realizację inwestycji. Powstanie również muzeum, które pozwoli godnie upamiętnić ofiary. Podziękowania za starania niewątpliwie należą się samorządowcom.
Ja tu z tego miejsca dziękuję samorządowcom, dziękuję panu burmistrzowi, który naprawdę bardzo dobrze współpracował, który od samego początku wykazywał chęć tego, aby dzięki odpowiedniemu finansowaniu, ale dzięki także współpracy możliwe było godne upamiętnienie tego miejsca, ale przede wszystkim godne upamiętnienie tych wszystkich, którzy, poleg- którzy tu zostali zabici.
Tego typu przedsięwzięcia są potrzebne, ponieważ pozwalają godnie upamiętnić ludzi, którzy poświęcili życie za ojczyznę.